Tak, i tu właśnie używam tego tutaj specjalnego środka w bardzo tajnej składzie. O, niesamowicie. Już po prostu na sam widok pędzla zawodowego brud ucieka. Widzę, jak ucieka brud. O, tu jaki brud, o. Jaki tam brud, o. Wszystko, wszystko elegancko jest. Po prostu niesamowicie. I teraz dam temu kurwa trochę poleżeć. O. Kto mówi pan klasyk? O. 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 I tak, o. Będzie jak nowy. Rocznikowo 12, ale wygląda, jakby był co najmniej 15. I z tyłu też zrobimy. Elegancko będzie. O! O tu, o, proszę, proszę, jak po prostu detailing pełną mordo. O! Jak wyleciało wszystko. Tak, i teraz to musi trochę poleżeć. I będziemy neutralizować. No i teraz już chwilę poleżało, to trzeba zneutralizować. O, elegancko. I proszę Was, i zatrzeć nadmiar. O, i pięknie wygląda. Umyte, cudowne, jak nowe.